Cześć. Druga część filmu na temat hulajnogi Joyor S5 Pro. Hulajnoga jest już po przeróbkach, po wymianie sterownika i wymianie wyświetlacza. Hulajnoga jeździ obecnie 32 km na godzinę. No i co mogę powiedzieć? Jest to sprzęt twardy, ale skuteczny. Zależy, kto chce go gdzie używać, bo ja akurat mieszkam w Niemczech i jak wspominałem w pierwszym filmie, tutaj są twarde zasady, trzeba mieć hulajnogę zarejestrowaną i ubezpieczoną. A Joyor to jest akurat marka jedna z niewielu, która pozwala na to, żeby taką hulajnogę zarejestrować, żeby ją ubezpieczyć, a później żeby ją odblokować. No i dlatego mój wybór padł na nią, z tego względu, że jest to wersja Pro, to ma powiększoną baterię dwukrotnie w stosunku do wersji S5 i jest to przydatne teraz, kiedy hulajnoga jedzie te 32 km na godzinę zamiast wcześniejszych 22. I zasięg, który ona generuje, jeszcze go nie mierzyłem, ale myślę, że tak te 50-70 km spokojnie jest do osiągnięcia. I ten akumulator właśnie się przydaje z tego względu teraz, że ona ma większy pobór mocy związany z tą większą prędkością, którą osiąga. No i da się tym jeździć. Co dokupiłem do hulajnogi i co planuję jeszcze zmienić? Wygląda to tak, że obecnie hulajnoga no już widać, że jest używana, lekko obłocona, ale to przecież o to chodzi. Są miesiące jesienne, jest późna jesień, więc jest to zrozumiałe, że będzie to brudne od błota. Obecnie jest 37 km stan licznika i sprawuje się no jako tako. Jest to prosta hulajnoga, ona nie ma tutaj żadnych bluetoothów, nie ma NFC, jak niektóre konkurencyjne hulajnogi tego typu, ale przez tą jej prostotę, przez tą jej właśnie taką no, dosyć nie rzucającą się w oczy formę, jest to wybór, który właśnie dokonałem świadomie i tak jak wspominałem, tutaj w Niemczech można ostro przypłacić używaniem hulajnogi nielegalnej. No ona już jest w zasadzie nielegalna, bo jest odblokowana, ale mimo wszystko ona jest zarejestrowana, jest ubezpieczona i można nią jeździć z dozwolonymi prędkościami, pod warunkiem, że się nic nie stanie, prawda?
Co jeszcze? W pierwszym filmie mówiłem o tym odblasku tutaj. On jest składany na szczęście. I on był najpierw złożony w tej postaci i wydawał mi się idiotycznym rozwiązaniem, ale odkryłem, że można go do tej formy postawić i teraz już jakieś tam swoje funkcje spełnia. Przednia lampa jest jak na moje warunki wystarczająca. Ja jeździłem do pracy po ciemku tą hulajnogą i nie było żadnych problemów. Hamulce, jak widać, teraz zaczęły być używane. Wcześniej używane były tylko hamulce rekuperacyjne. Po wymianie sterownika ta funkcja zniknęła. No ale przełożyło się to na to, że hulajnoga ma po pierwsze tempomat, po drugie wyższą prędkość. Jak widać, dokupiłem też taką torebkę, która no jest, powiedzmy sobie, przydatna. Nie można tu dużo włożyć, ale na przykład można włożyć tutaj takie oto zamknięcie. Ja lubię gadżety, chciałem zamknięcie, które będzie z alarmem. No i ten alarm tu jest. Zakłada się to na tarczę, wiadomo. Później można schować tu, kluczyk w kieszeni i pod każdym sklepem zamiast zamknięcia jakiegoś segmentowego, jakiegoś łańcucha, można to stosować. Działa to, ale powiem szczerze, że jest tak czułe na ruch, że podczas zapinania <laughs> tego alarm już zaczyna wyć. Trzeba to zrobić bardzo ostrożnie i w miarę szybko. Co jeszcze? Będą założone tutaj lusterka z prawej i z lewej strony już są zamówione, są w trakcie transportu. No i praktycznie tyle. Ten wyświetlacz niczym się nie różni od tego, który był w oryginale. Poza tym, że on ma odblokowane funkcje typu tempomat właśnie i tutaj już jest tryb normal. Tutaj wcześniej świeciło się tylko eko na starym wyświetlaczu. Więc 37 km zrobione. Sprzęt jako tako działa. Jak widać ubezpieczony.
Tablice zaklejone z wiadomych powodów. I jest to hulajnoga, jak wspominałem, już bardzo twarda. Ja będę nią jeździł głównie po szosach, po chodnikach, po utwardzonym terenie. Głównie myślę, że ona się nadaje na asfalt lub na polne ścieżki, z tego względu właśnie, że ma bardzo, ale to bardzo to zawieszenie tutaj sztywne. Przy mojej wadze ja jestem w stanie ugiąć to zawieszenie, podskakując na tej hulajnodze o dosłownie kilka centymetrów. I to czuć. Czuć, jak się jedzie, czuć każdą nierówność. Ten bieżnik na oponach też nie pomaga. Jest głośno i są wibracje wyczuwalne podczas jazdy po gładkiej nawierzchni. Nie wiem, czy u Was jest tak jak u mnie, że te opony, nie wiem, czy to zaworki w tych oponach są takie rzadkie, że bardzo, już dopompowywałem dwa razy te opony, że bardzo szybko schodzi powietrze. Hulajnogę będę użytkował w miarę możliwości podczas suchej pogody. Temperatury niskie, myślę, że zwalczę ciepłym ubraniem. I dopóki nowszy model, czyli T6e Pro Joyora, nie będzie miał dostępnego nowego sterownika lub funkcji odblokowania prędkości, to będę tą hulajnogę używał i się nią cieszył. Ale powiem szczerze, że już się przymierzam do zakupu właśnie tego nowszego modelu, który również można zarejestrować, który również można ubezpieczyć w Niemczech i który również nie rzuca się w oczy, a jest modelem nowszym, ma lepsze wyposażenie i I taką samą pojemną baterię, która przy odblokowaniu tej prędkości na pewno się przyda. Więc poczekamy, zobaczymy. Jeżeli są jakieś pytania na temat tego modelu, chętnie odpowiem. Czy go mogę polecić do takiej spokojnej, na co dzień jazdy? Jak najbardziej. Jeżeli ktoś szuka hulajnogi w teren, wyczynowej, to nie do końca, bo jest po pierwsze twarda, po drugie no jest twarda i nie ma za bardzo mocy, którą można wykorzystać podczas jakiejś zabawy w lesie czy w dosyć ciężkim, trudnym terenie.
No i sobie jadę po takiej ścieżce spacerowej, regionalnej nad Jeziorem Bodeńskim. I jest, no jak widać, z lekkiej górki 33 km są osiągalne. Generalnie 32 po płaskim, przy mojej wadze ciała około 90 paru kilogramów. Pod górkę jest gorzej, bo tu jest tylko 500 W i ta hulajnoga no ma... Żeby ona miała jeszcze moment obrotowy, ale tego momentu to jest brak. To 500 W myślę, że powinno wystarczyć. Niektóre hulajnogi tutaj wdrapują się pod górki nieźle. Ta akurat już teraz jedzie 24. Jeżeli jest mocniejsza górka, to ona przy pełnym naładowaniu akumulatora nie stanie, ale ona zwalnia do 6-8 km na godzinę. I ona podjedzie, ona mnie wciągnie pod tą górę, akurat pod górkę do mojej wioski, ale no robi to z trudem.
Pod lekkim wzniesieniu, tak jak teraz te 29, to jest prędkość taka przyzwoita. Ja tutaj nie oczekuję cudów, ja nie chciałem hulajnogi ze względu na to, gdzie mieszkam, a mieszkam w Niemczech i tutaj nieprzepisowe sprzęty tego typu są dość efektywnie wyłapywane i konsekwencje za posiadanie takiego sprzętu, za jazdę takim sprzętem są dość drastyczne. Finansowe konsekwencje. Dlatego lepiej, żeby ta hulajnoga nie rzucała się w oczy, żeby miała możliwość rejestracji, żeby była zarejestrowana, opłacona, ubezpieczona i wtedy można się bezpiecznie nią poruszać. Dla kogo jest ta hulajnoga? Na pewno nie dla ludzi, którzy chcieliby jej używać w terenie. Na pewno nie dla kogoś, kto chce szybką jazdę, bo tak jak powiedziałem, tutaj standardowo jest 22 km na godzinę, po odblokowaniu te 32. Dla kogoś, kto chce jeździć w terenie na pewno też nie, bo ona jest cholernie twarda. No teraz mam taką mocną górkę i 41. Zobaczymy, jak ona będzie podjeżdżać pod tą górkę, bo no tak jak powiedziałem, ona zwolni pewnie do 8 na godzinę. Dla kogoś, kto chce ją używać w mieście, tylko że specyfikacja tej hulajnogi jest jak najbardziej terenowa. Ona ma niby zawieszenie terenowe, ona ma niby opony terenowe, ale one w terenie się nie sprawdzają, bo jak już powiedziałem, tutaj brakuje momentu obrotowego, który by pozwalał tej hulajnodze jeździć w terenie efektownie i skutecznie. Niestety tego tutaj nie uświadczymy. Ona jest bardzo, bardzo twarda, pomimo że ma to zawieszenie, które by sugerowało, że ona jest na teren. A jeżeli jej w terenie nie będziemy używać, no w terenie mówię, na pewno nie jest hulajnoga na jakieś lasy, na jakieś ostre warunki, na jakieś polne ścieżki na pewno się nada. Jakieś może przejazdy przez las, może jakieś łagodne warunki terenowe, jak najbardziej. Ale szaleństwa w lesie odradzam, no bo można ją bardziej pchać niż jeździć. Więc jeżeli ona się nadaje głównie na takie ścieżki, jakim ja się obecnie poruszam, asfaltowe, czy jakieś tam polne dróżki, to po co są te opony z takim grubym bieżnikiem? One praktycznie tylko przeszkadzają. Tutaj powinna być opona założona szosowa i wtedy ja wam teraz pokażę tutaj może to wzniesienie.
Przestawię kamerę. I wtedy ta opona szosowa będzie bardziej się spisywać, będzie skuteczniejsza na takich nawierzchniach dla tej hulajnogi przeznaczonych. Jak widzicie, może teraz jadę pod to wzniesienie, z którego zjeżdżałem, już jadę tylko 16 na godzinę. Więc spada ta prędkość do 10, spadnie jeszcze do 8, do 6. Ja się wtoczę pod tą górkę, ewentualnie się odepchnę. I tak to wygląda z mocą tej hulajnogi, więc ojej, no jest źle, jest 4, ona jeszcze jedzie. Ja się spróbuję nie wywrócić i nie zejść z niej, ale jeszcze coś tam ciągnie. Mogę tutaj założyć i planuję właśnie założyć szosowe opony z bardziej gładkim, nacinanym bieżnikiem właśnie po to, żeby ona nie robiła tyle hałasu, bo to nawet po płaskim jadąc to wibracje są od tego bieżnika. A ten bieżnik, jak powiedziałem, na te nawierzchnie głównie miejskie, można powiedzieć, bo to jest hulajnoga moim zdaniem głównie do miasta. Na te nawierzchnie bardziej utwardzone się lepiej chyba ta opona sprawdzi. I na następny sezon planuję ją właśnie w takie opony wyposażyć. Póki co zamiast rowerem jeżdżę tą hulajnogą. Dzisiaj akurat temperatury w nocy spadły do zera, więc pojechałem samochodem do pracy. Mam 6 km, więc no, to jest temat dla hulajnogi na cieplejsze pory roku, ale uważam, że póki jest sucho, póki nie ma mrozów, to przy tych temperaturach w okolicach 5 stopni mogę nią z powodzeniem do pracy jeździć. Z tego też względu, że ma dosyć dobre światło. To światło oświetla drogę w takim zakresie, że mi to wystarcza i chciałbym tą hulajnogą jak najczęściej jeździć, pod warunkiem, że nie będzie mrozu. No chyba że się ubiorę na tyle skutecznie, że i ten mróz poranny przezwyciężę. Mam tu na myśli, no rękawiczki mam, bez rękawiczek nie wyjeżdżam tą hulajnogą, teraz późną jesienią do pracy przede wszystkim. No mam zamówioną już kominiarkę, bo obecnie mam tylko taką podkładkę ocieplającą głowę pod kask, więc jadę w kasku z tą podkładką, głowa nie marznie, ale twarz marznie, dlatego będzie kominiarka. No i do tego co, no kurtka, spodnie, może jakaś bielizna termoaktywna i bez problemu można nią jeździć. Jest to lepsze rozwiązanie niż jazda rowerem, bo w pozycji rowerowej jednak trochę podwiewa pod kurtkę i Jest to dosyć uciążliwe. A tą hulajnogą da się przemieszczać na odległości, które ja potrzebuję i hulajnoga robi to dosyć dobrze.